Bojaźń. Czy Bóg zajmie należne Mu miejsce w nas? On uświadamia, że chce zbawić nas. Bojaźń jest czymś naturalnym i zdrowym. Czy będziesz posłuszny Jego słowu? Krótko czas na ziemi masz, szczęście i łaskę Bóg ci dał. Żyjąc na ziemi, musisz uporządkować wszelkie zło, które chce cię skrępować. Nie szukaj religii, która będzie przykrywać twoje zło, a ty w tym złu będziesz bardziej brnął. Szanuj bardziej Boga, który cię próbuje. Jeżeli słuchasz Go i wykonujesz, to znaczy, że Boga miłujesz. Tak wielu ludzi modli się i zgromadza, ale Boga nie można okłamać. On widzi stan faktyczny człowieka każdego. On jest sprawiedliwy, prawy i święty. Warto się przygotowywać na czas spotkania z Panem, nie okłamując się, że wszystko jest w dobrym stanie. Lepiej teraz ujawniać i porzucać wszelkie przewinienia, żeby nie było za późno na oczyszczenie. Nie podeptaj po ofierze Bożego Syna, który umarł, by z Ojcem pojednać nas. Nie igraj sobie z Bogiem i Go nie lekceważ, bo straszna to rzecz wpaść w ręce Boga żywego. Dąż do pokoju i uświęcenia, bez tego nie ujrzysz Pana swego. Nie ma znaczenia, ile lat idziesz za Panem, ale czy się uświęcasz, idąc za Nim. Każdy syn i każda córka w doświadczeniu jest, bo toczy się wojna dobra ze złem. Świętość to wojna, nie daj się zwieść. Czyń samo dobro, a ostoisz się. Wiara daje zrozumienie to, co powiedział Bóg. Gdy już to zrozumiesz, to działaj i rób. Bogu takie dziecko podoba się, które nie jest słuchaczem, ale wykonawcą jest.